Witam serdecznie i rozpoczynam dzisiejszy materiał od informacji dotyczącej Pam Bondi. Jest to prokurator generalna Stanów Zjednoczonych, a do incydentu, o którym mowa, doszło w stanie Minnesota, gdzie FBI aresztowało pana, który nazywa się Tyler Avalos, ma 29 lat i miał on oferować 45 tysięcy dolarów za zabicie Pam Bondi. Według dokumentów sądowych Tyler Avalos na TikToku opublikował wideo, krótki filmik z wizerunkiem Pam Bondi i czerwonym punktem celownika snajperskiego na jej czole. Tak więc chodziło oczywiście o to, żeby ktoś oddał strzał. Była to informacja, że chce ją albo żywą, albo martwą, ale najlepiej martwą. Groźba ta została zgłoszona FBI przez użytkownika z Detroit w stanie Michigan. Miało to miejsce 9 października. Agenci szybko namierzyli autora tego właśnie filmiku dzięki współpracy z TikTokiem, z Googlem i z Comcastem i te koncerny przekazały dane logowania z telefonu, który oczywiście tutaj po nitce do kłębka dotarli, kto jest użytkownikiem tego konta i gdzie tego pana można zlokalizować. FBI ujawniło, że Avalos był już wcześniej karany, między innymi w Minnesocie w 2022 roku za nękanie, co chyba teraz w Polsce nazywa się po prostu stalking, tak jak u nas. W 2016 na Florydzie za pobicie i przemoc domową i w 2019 również za pobicie. Tak więc ciekawą ma kartotekę ten pan. Adwokat tego pana utrzymuje oczywiście, że jego klient jest niewinny. No taką ma pracę, przecież nie może <laughs> mówić, że jest winny, skoro będzie go bronić. Tak więc taka jest sprawa i jeszcze oprócz tego adwokat powiedział, że ten post był wyrwany z kontekstu. Natomiast jeszcze jedna informacja dotycząca tym razem Abrego Garcia.
Ale jeżeli chodzi o tą informację, to również ta informacja dotyczy Pam Bondi, tak więc jest to taki, można powiedzieć, takie tutaj kontynuacja wątku Pam Bondi. Otóż na pewno pamiętacie, że kilka miesięcy temu bardzo było głośno o panu, właściwie to jest chyba najsławniejszy do tej pory, najbardziej znany do tej pory obywatel Salwadoru. Chodzi oczywiście o Abrego Garcia, który został deportowany przez pomyłkę, a następnie sprowadzony z powrotem do Stanów Zjednoczonych po to, by stanąć przed sądem pod zarzutem przemycania imigrantów. No i teraz jest taka sprawa, że okazuje się, że sędzia federalny krytykuje prokurator generalną Pam Bondi, ale nie tylko ją, bo również krytykuje sekretarz do spraw bezpieczeństwa wewnętrznego, czyli Kristi Noem, za ich ponoć według niego podżegające wypowiedzi poza salą sądową dotyczące Kilmara Abrego Garcii. Sędzia okręgowy Stanów Zjednoczonych Waverly Crenshaw mówi, że obie członkinie gabinetu Trumpa naruszyły lokalną zasadę sądową ograniczającą publiczne komentarze urzędników państwowych w odniesieniu do toczących się spraw karnych. Choć nie nałożył zakazu wypowiadania się w przyszłości, nakazał prokuratorom poinformować wszystkich pracowników Departamentu Sprawiedliwości oraz Departamentu Bezpieczeństwa Wewnętrznego o obowiązującym przepisie. Sędzia Waverly Crenshaw był mianowany zresztą przez Baracka Husseina Obamę, jest to sędzia z Nashville, i napisał: urzędnicy państwowi składali oświadczenia pozasądowe, które są niepokojące, zwłaszcza że wielu z nich było przesadzonych, jeśli nie całkowicie nieprawdziwych. Wypowiedzi te zawierały oskarżenia dotyczące charakteru Abrego i opinię urzędników na temat jego winy lub niewinności. Sędzia uznał, że Kristi Noem złamała zasady, nazywając Abrego członkiem gangu MS-13, handlarzem ludźmi, seryjnym sprawcą przemocy domowej i drapieżcą seksualnym. Natomiast Pam Bondi naruszyła przepisy, kiedy twierdziła, że Abrego odegrał znaczącą rolę w siatce przemytu ludzi, że był pełnoetatowym przemytnikiem kobiet i dzieci, który odbył ponad 100 podróży. Sędzia również zauważył, że choć niektóre z tych stwierdzeń opierały się na publicznych dokumentach sądowych, urzędnicy przekroczyli granice, komentując dowody w toczącej się sprawie. I ostrzegł, że dalsze naruszenia mogą skutkować sankcjami, choć nie określił jakimi. Tak więc nawet sędzia twierdzi, że te wypowiedzi były na podstawie dokumentów sądowych, ale nie można o tym mówić publicznie.
Decyzja sędziego wzmocniła oczywiście teraz argument obrony, że czołowi urzędnicy Trumpa niesprawiedliwie potraktowali Abrego po jego deportacji do Salwadoru kilka miesięcy temu. Ja oczywiście na ten temat również robiłam materiały kilkukrotnie i tutaj ja przypomnę może, że demokraci nazywali Abrego Garcię tatusiem z Maryland. Tak więc oni przedstawiali go w takim świetle kochającego ojca, który po prostu został oderwany od swojej rodziny i nielegalnie deportowany. I tak naprawdę to tylko w związku z tą narracją prowadzoną przez demokratów, która opisywała Abrego Garcię jako niewinnego, kochającego męża, czy też kochającego partnera i ojca oraz przykładnego obywatela. Tylko dlatego, moim zdaniem przynajmniej, administracja Trumpa tutaj zdecydowała, że będą wypowiadać się, po prostu bronili się przed tymi rzeczami, które demokraci tutaj promowali i wtedy zaczęli do tej sprawy więcej przykładać uwagi i takie informacje podawać dotyczące choćby tego, że został zatrzymany przez policję, choćby tego, że miał nakaz czy też zakaz zbliżania się do swojej partnerki. Tak więc tylko i wyłącznie dlatego moim zdaniem te właśnie słowa padały z ust administracji Donalda Trumpa. No ale jeszcze powrócę do tego tematu, żeby tutaj przypomnieć sobie, jak to wyglądało. Otóż Abrego Garcia został odesłany z USA w marcu, mimo że obowiązywał nakaz sądu z 2019 roku zabraniający deportacji z powodu zagrożenia ze strony gangów. Powiem również, że pojawiały się zdjęcia, na których widoczne były symbole, które miał na swoim ciele Abrego Garcia i były to ewidentnie symbole, które należą do ludzi, którzy są w gangach. I również <laughs> kolejna rzecz, o której chciałam przypomnieć, to, że kilku demokratów nawet pojawiło się w Salwadorze, w więzieniu, żeby, no nie wiem, chyba przeprosić za działania administracji Trumpa i dyskutowali z Abrego Garcią w więzieniu, stawili się za nim, nawet prosili prezydenta Salwadoru, żeby został odesłany z powrotem do Stanów Zjednoczonych. Tymczasem w związku z tą sprawą Departament Sprawiedliwości poinformował innego sędziego, że administracja Trumpa planuje ponowną deportację Abrego Garcii. Tym razem będzie to deportacja do Liberii i że może to nastąpić jeszcze przed rozpoczęciem procesu karnego. Tak więc najsłynniejszy obywatel Salwadoru w Stanach Zjednoczonych. No naprawdę jest to postać, która przyciągnęła wiele, wiele rozmów i jego twarz stała się sławna w całych Stanach Zjednoczonych. Serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu.